Dobra, Marek, poznałem Marka, słuchajcie, na Filmfeście w Warszawie. Jak ci się żyje na tym świecie dzisiaj?
Od czasu jak Bitcoina poznałem o wiele lepiej, jest szansa, trzeba ją wykorzystać, ale jest światełko w tunelu i każdy może ją wykorzystać i pójść w tą stronę. Nie jest łatwo tą drogę znaleźć, ale ważne, żeby coraz więcej ludzi starało się edukować ludzi, co się dzieje, gdzie są naprawdę problemy, a nie byli wykorzystywani przez innych, czyli żeby przejęli znowu kontrolę nad swoim życiem, nie byli sterowani. To jest ważne. Ja mówię, że najpierw musisz poznać problemy świata fiat finansowego, co się źle dzieje, później możesz przejść do Bitcoina. To jest ciągle ta droga, którą każdemu powiedział, że powinien zrobić. Czyli najpierw poznać problemy i później znaleźć, będzie łatwiej zrozumieć, co Bitcoin może zmienić w tych problemach tego świata finansowego, no bo też pracowałem 8 lat w banku i niestety nie znałem, jak funkcjonuje finansowość, bo nie jest coś takiego, że jak pracujesz w banku nawet 1, 8 lat, bo oni nie uczą cię finansów, oni cię wykorzystują, żebyś pracował dla nich, ale nie znaczy, ludzie, że pracują w banku, nie znaczy, że znają, jak finanse funkcjonują.
Siedziałeś głęboko.
To jest też jedna z takich rzeczy po prostu.
Nie. Ludzie w banku to po prostu największe, najbardziej pojemne baterie do zasilania Matrixa, w którym żyje cały świat. Karteczki z Pokemonami za dziecka?
Nie, Pokemony to już byłem chyba, to już stara generacja, jestem
Wymieniałeś się? A, to ja byłem z pokolenia gimbazy i Pokemonów. <laughs> Wczesnej gimbazy. I czym się ta karteczka, co mi wtedy jako dziecko, ona miała dla mnie jakąś wartość, czym ona się kurwa różni od tych papierków, za które wy robicie? Ludzie, wytłumaczcie mi to. Nikt nie potrafi mi tego wytłumaczyć, a wszyscy za tym gonią. Jak to jest? Jak to się dzieje?
No to jest jedno z misterium, gdzie myślę parę podcastów i artykułów można napisać, w jaki sposób udaje się w takim ważnym temacie kontrolować ludzi na świecie i nie doprowadzić, żeby byli niezależni albo po prostu wiedzieli, jak funkcjonuje system finansowy. To jest podstawy, które powinny być uczone od drugiej, trzeciej klasy podstawówki razem z innymi.
Prawda?
I ja uważam niestety, że to nie jest przypadek, że nie jest. Ktoś nie chce, żeby to było uczone. Takie jest niestety moje zdanie. To nie jest przypadek.